Na szpital pana zawieźć?
Nie, nie trzeba.
A pana dziś podwieźć? Bo pan tu tak chodzi, biegnie po drodze.
No, na szwalnię jakby pan mógł.
Dobra, nie ma problemu. Przepraszam, ale tak. Aj, nie te opony.
Nic się nie stało. Pan musi zmienić. Wow.
Och, dobrze, że pasy zapięte.
Ta.
Proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Pod klucz.
Wow, wow!
Żyje pan? Się odjebało, kartony zamortyzowały chyba upadek, bo...
Ta, wszystko dobrze. Ta, no ta paleta czy co to jest.
Przejebane. Pojebane te drzwi.
Ta, dzięki wielkie.
Dziękuję. Dziękuję, to ja dziękuję.